Szykuję dla nas obiad i patrzcie, aż śmiesznie, 3 ziemniaki, ale ja zjem pół, reszta jest dzieci. Rybka, też jakoś tego mało, no ale jak nie ma Grześka, dla nas wystarczy na pewno. Dopiero co kurier odjechał, a ja już jestem w pierwszym secie. Słuchajcie, kolekcja jesienna, jak dla mnie to totalny sztos. W tej kurtce będę chodzić sobie tak po prostu, wiecie, na co dzień. Na pewno nie tylko kiedy będę robiła coś związanego ze sportem. Mega, mega mi się podoba. Ona ma tutaj takie sznureczki, więc można sobie regulować. W sumie nawet tym można ją sobie trochę skrócić, jak je pościągamy. Dobra, mierzymy dalej. Czarny to chyba mój ulubiony kolor. Mam na sobie taki set, który ma szerokie spodnie, ale one bardzo ładnie się układają. Taliowana bluza i pod spodem top. Słuchajcie, teraz ubrania z najnowszej kolekcji Oceans Apart można zgarnąć 30% taniej i całkiem za darmo, gratisowo. Można sobie wybrać coś z bestsellerów. A klikając w mój link, który Wam tutaj zostawiam i korzystając z mojego kodu, który tutaj Wam zapisuję, można zyskać dodatkowe 20% zniżki.